Tak? To też są czytelniejsze.
Tak, tak. Ja mówię, ja mówię o tych, no nie?
O ty.
Albo to, albo to. Te, za tym byłbym, ponieważ
No. Y, cało, o, ten, y, tak.
gra z tym czarnym i bardzo ładnie by wyglądało.
Czyli czarne też mogą być. Czarne też mogą być.
One są bardzo dobrze widoczne.
Mhm, mhm, mogą być. Czarne nawet stąd patrzą, widzisz?
No tak.
Tak, a, a tamte nawet, no, tak wiesz.
No, słabiej, słabiej, tak, tak.
No dobrze, że ta animacja jest.
Ja i samą tabliczkę. Jeżeli by, by czarne były, to pro, proponowałbym, żeby te gwoździe też były czarne, no nie?
Tak. No. Te też czarne, tak, tak. I wtedy to by z tym komponowało.
Tak.
Co pani Marta, pani Marto, proszę powiedzieć.
No moim zdaniem czarny to jest najbardziej widoczny, obojętnie jak słońce pada i cokolwiek by się nie działo, czy jest ciemno, czy widno, czy jasno, czy jakkolwiek.
No, o.
E, ale mi się najbardziej podobają srebrne. <laughs>
No to znaczy... <laughs> Ale dobra, Marta, słuchaj, czy ty widzisz dobrze te, te, litery, te litery srebrne, tak jak się stoi? Tak uczciwie powiedz, no.
E, ja najbardziej widzę te, co są.
<laughs> No, no wiesz, no widzisz, że być. Plus to, co Jan mówił, podniesienie płyty pod pewnym kątem, dwadzieścia centymetrów, piętnaście tamta strona w naszą stronę i koniec. I plus czarne gwoździe jako kolor, kompozycja z tym łańcuchem i z tymi słupkami.
Czarne, czarne gwoździe?
Srebrny jest też ładny, ale czarny najbardziej pasuje, dlatego że współgra z tym.
Niekoniecznie.
I te gwoździe czarne.
Można z tego zrezygnować, ale i, i ktoś ma inne zdanie, proszę może o wypowiedzi.
Ja tu się skłonię do tego, co Bata mówił, no bo to też temat, który pojawiał się w ogóle od początku, że to miał być nieogrodzony. Żeby zdjąć to ogrodzenie, jest dojście, jest dla tych, którzy chcą przeczytać to dokładnie, wczytać się, mogą stanąć bliżej, a poza tym rzeczywiście, jeżeli ma być tutaj kostka w tym odcieniu za jakiś czas, to dajmy sobie jeszcze trochę czasu, zobaczmy, jak to się skomponuje z kostką, a już jestem zupełnie przeciwny ruszaniu tej tablicy. Dodam, dodam, że w tamtej sesji, w tamtej kadencji przecież też żeśmy ten temat przerabiali. Ja byłem w ogóle przeciw tej tablicy, a już byłem w ogóle przeciw grodzeniu jej.
No i jak tam było jakieś, jakieś głosowanie?
Było głosowanie, ale już nad tym aż, czy ma być pochylona, czy nie.
Tak? A, aha, aha.
Bez, bez przesady, nie?
Czyli było głosowanie nad, nad napisem, nad tablicą, nad kolorem tej tablicy, nad kolorem liter, nad wszystkim było głosowanie i tak zostało
Są specjaliści od tego. No nad
Nie, no nie, nie, nie przesadzajmy.
ustalone, tak? Ach nie!
Czy ta rada też będzie dyskutować y, każdą literę i każdy
Aha. Nie, nad każdą literą nie, ale...
No jeśli tak, no to
Robert, jakie twoje zdanie jest?
wróćmy, wróćmy do, do początku.
Ja myślę, że można by było zrobić w ten sposób, że tutaj w tych dwóch miejscach jakieś takie dać takie same słupki i tak zrobić na, ewentualnie łańcuszek, że każdy by mógł do łańcucha podejść, nie włazić na tablicę już, ale tu się zatrzymać po prostu, nie? Ją trochę ten skwerek w tą stronę przedłużyć, by każdy mógł wejść bliżej.
Ale ty chcesz przesuwać łańcuch tam?
To że ten...
Ja uważam, że w ogóle
Nie, ten tu jest
Ale
zdjąć łańcuch
słupek.
zdejmijmy ten łańcuch, dajmy ludziom dojść do tej tablicy.
niech to zostanie. Ja na przykład osobiście naprawdę bardzo dobrze te litery widzę.
Nie no, każdy widzi, tylko chodzi mi o to, że wiesz, w układzie, kiedy patrzysz na te litery ciemne, to one są bardziej czytelne niż te złote, niż te srebrne.
Moim zdaniem one z tej perspektywy, tak, z tej perspektywy one będą i tak nieczytelne, bo to są litery y, tak leżące akurat.
Jak bardziej pionowa, obstawiona ładnie właśnie tymi, tymi, tymi kołpaczkami i, i łańcuszkiem.
Słupkami.
I tak miało wyglądać. Z, z tej naszej propozycji zostały tylko łańcuszki. Dlatego jest teraz łańcuszek i pozioma.
No to był kompromis, tak?
Nie, nie kompromis. To to nie kompromis, bo byłoby w porządku, gdyby była, gdyby była podniesiona. Wtedy rzeczywiście stąd, bo nie idziemy naturalnie za to, stąd widzielibyśmy wyraźniej. A w ten sposób to jesteśmy ograniczeni tutaj i znów widzi, i widzimy tylko płasko tablicę. Więc niewiele.
To trzeba tutaj flexa wziąć, obciąć to.
<laughs> Robert, po najprostszej linii.
Nie, te, zdjąć ten łańcuch i taki, i taki...
Nie, od, tu trzeba rozszczepić te, te, te ząbki tylko po prostu i zdjąć ten łańcuch.
Może niewielkim sensem było tylko dać łańcuszek, a nie podnosić y, tablicę, skoro jest to ograniczenie.
Dobrze, Andrzej, ale o czym, Janek, my rozmawiamy? O tym, żeby dać możliwość ludziom wczytać się w tą tablicę.
Mówimy o tym, żeby wszyscy widzieli lepiej i wyraźniej.
Tak, więc dopuśćmy ludzi do tablicy. Zróbmy to, co jest zupełnie najprostszą rzeczą. Zdejmijmy barierę, każdy, kto będzie chciał, podejdzie, przeczyta.
Nie wiem, czy to nie jest element ta, już, już całego miejsca, że tak powiem.
Ale to nie jest miejsce uświęcone, tak? Tylko pamiątkowe. Po to jest ta tablica, żeby rzeczywiście ktoś się mógł zastanowić, chwilę refleksji nad tym, nad tym mieć i wspomnieć, że był tutaj ten pomnik.
Ja jeszcze pamiętam.
Ale słuchajcie, my nie mamy wspominać tego, że stał tutaj pomnik.
No.
My mamy się zastanowić nad, nad tym, dokąd idziemy i w jaki sposób to, to realizujemy, a nie, to nie jest, to nie jest miejsce pochówku, nie jest to nagrobek.
No właśnie tak niestety tym, tą płaskością przypomina nagrobek.
Jaką, jaką, no to decy-, zdecydowanie mamy bardzo różne po-, poglądy, bo jak idziemy na cmentarz, to mało który nagrobek w taki sposób wygląda, tak? Natomiast większość nagrobków jest podniesiona i wystawiona ponad powierzchnię.
Można było wejść.
A ja chciałbym jeszcze, żeby ktoś był powołany z osób związanych w ogóle, jak, jak to nazwać? Osoby, które no, nawet i uczą przedmiotów plastycznych, coś takiego, nawet może kilka osób wziąć, którzy trochę na tym się znają. Bo mamy w Gołdapi sporo Żeby nie było tylko tak, że jedna osoba, która na tym się zna, bo my jesteśmy laikami, żeby też wyraziła swoją opinię. Mieruński może przyjść, czy ktoś inny i tak dalej.
No to, to może poprośmy, poprośmy o jeszcze jakieś dwie czy trzy propozycje ze strony właśnie plastyków i osób, które, którym blisko do tych klimatów.
No, no. O, o. Oczywiście.
Wtedy może jakieś małą wizualizację będziemy widzieli.
Propozycje, może my tego dobrze nie widzimy, ale chodzi o to, że my mamy jakąś tam koncepcję. Nie każdy może tej, tej, do tej koncepcji jakoś być przychylnie nastawiony. I plastycy się wypowiedzą inni, niezależni, niezwiązani tam z instytucjami typu urząd i wtedy ewentualnie podejmie się decyzję. Tak mi się wydaje, nie? Może tak być?
No może, oczywiście, ale tego na razie bym nie ruszał.
Może.
Niech to będzie tak, jak jest, bo jak robimy eksperyment, to róbmy eksperyment.
Na razie niech to zostanie.
W takich warunkach, jakich jest teraz.
Tak jest. Tak jest. Tak. To to y, wy się zabieraj.
Zabieram.
Może, może pani dyrektor wziąć ten plastyk.
Tak, zabieram.
No, widzieliśmy jak. Wiemy, jakie kolory mniej więcej najlepiej odbijają.